Dzień dobry, witam Was z mojego samochodu Opelka Astra. Z tej strony Mariusz. Słuchajcie, króciutki film na temat konstrukcji nawiewu w samochodzie Opel Astra H. Słuchajcie, panel nawiewu mamy usytuowany tutaj w dolnej części kokpitu. Mamy trzy gałeczki: regulacja temperatury, regulacja kierunku nawiewu, regulacja siły nawiewu i przełącznik, za pomocą którego jak wdusimy tutaj sobie tą gałeczkę do środka, no to w tym momencie możemy załączyć sobie klimatyzację. Generalnie tutaj, jeżeli chodzi o nawiew, to pracuje nam on dopiero przy załączeniu stacyjki, w ten sposób. No w tej chwili zobaczcie, mamy pokazane kierunki nawiewu. W tej chwili mamy ustawiony nawiew do góry i nawiew przed siebie. I mamy tutaj funkcję Eco, siła nawiewu mamy jako drugi stopień. Temperaturę, jaką mamy ustawione, w tej chwili mamy 21 stopni, tak? A może ustawimy na 20. Także ten dolny panel jest skonfigurowany z naszym panelem kolorowym w samochodzie. Taka wada tutaj tego systemu jest taka, że często te klapy, one szczególnie zimą odmawiają posłuszeństwa, dlatego że następuje zgęstnienie oleju, tego smaru na silniczkach krokowych i w tym momencie mamy taki pisk tak zwany, który słychać dosyć intensywnie i to może Was spotkać w Waszych samochodach. Generalnie muszę powiedzieć, że ten panel nawiewu jest bardzo prosty, intuicyjny. Jeżeli będziemy sobie tym środkowym pokrętłem kręcić, to zmienia nam się tutaj kierunek. Pokrętłem lewym, jeżeli będziemy sobie kręcić, zmienia nam się temperatura i pokrętłem prawym, tym skrajnym, zmienia nam się siła nawiewu w ten sposób.
System nawiewu, który tutaj mamy, możemy sobie regulować kratkami przednimi, góra, dół z lewej strony od strony kierowcy, góra, dół od strony pasażera. Możemy też zamknąć sobie zupełnie kratki w ten sposób, czyli zrobić zerowy nawiew i w tym momencie nawiew mamy tylko podany na kratki skrajne, lewą i kratkę prawą. Tak to wygląda w skrócie. Mamy jeszcze, słuchajcie, takie krateczki tutaj u góry w desce rozdzielczej i tutaj mamy generalnie podany nawiew na szyby w okolicach lusterka. Także jeżeli chodzi o nawiew w samochodzie Opel Astra H, spełnia swoje zadanie i jest bardzo funkcjonalny. Także to taki króciutki filmik, który chciałem pokazać. Jakby ktoś nie wiedział, jak to wszystko działa. Dajcie łapkę do góry, zróbcie suba mojego kanału i zapraszam do następnych filmów. Na razie, hej.